Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym odcinku i dzisiaj przychodzę z drugim właśnie odcinkiem serii Back to School. Są to zakupy drugiej naszej panny, także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. I tutaj mamy zeszyty różne, są i 60-kartkowe, i 32-kartkowe. Większość widzę jest z Interdruku, także zaczynamy. Tutaj mamy taki zeszycik z króliczkiem, zajączkiem, króliczek w linie. I tutaj mamy z takim ładnym napisem. Jeżeli chodzi o zeszyty, to 3 zł, 2,99, 2,50. Ceny będą różne, będzie również Carrefour, Auchan i dwie rzeczy będą z Pepco i jedna będzie z Biedronki, ale to za chwileczkę Wam powiem. Tutaj kolejny zeszyt do religii. U nas dziewczyny wybierały sobie same, także pokazuję to, co wybierały same i same też za to płaciły. Także kolejny mamy taki tutaj świecący z kaktusikiem, również Interdruk i jest to zeszyt w linie, tutaj taki fajny kaktusik. Kolejne, zwykłe, najzwyklejsze w kratkę, czyli będą to jako brudnopis, wiecie, czy na sprawdziany, czy coś do wyrwania. Kolejny mamy z takim śpiochem, zeszyt jest w linie. Kolejny taki fajny tutaj zeszycik. On jest taki różowy, ale kamerka nie oddaje, jest to gładki zeszyt. Kolejny mamy w krateczkę zeszyt. Kolejny tutaj jest takimi liśćmi. Tu mamy z kwiatkami. O, ten ma również takie, a ten też ma takie właśnie fajne są te zeszyciki. Następne z naturą. Ten jest taki zwykły w linie zeszyt. Kolejny, ten jest tutaj również w linie, ale w środku nic nie ma. Tutaj mamy taki zeszycik w linie. Kolejny mamy tutaj z jabłkiem w kratkę i ten już jest właśnie 32-kartkowy. Tutaj mamy z jakimś wielorybkiem, też 32-kartkowy. Tutaj mamy z lodami, też w krateczkę. Kolejny mamy z serduszkiem świecący, też 32 kartki. Kolejne mamy z motylkami, również 32 kartki. Tutaj mamy, nie wiem, czy to jest kucyk chyba, kucyk, lama, nie wiem. I kolejny mamy holo holo. Również tutaj mamy w linie, mówiłam, nie mówiłam w linie i on ma 60 kartek. I teraz jeszcze taki jeden duży, również Interdruk.
I teraz jeszcze taki duży, jak zwykle na kolanach jest niewygodnie, dlatego szybko, szybko. Taki duży zeszyt w kratkę i tutaj już był, dziewczyny mi podpowiadają, testowane z poprzedniego haulu, który Wam pokazywałam, cienkopisy ze Stabilo, przepraszam. Musiałam chwilę <laughs> odsapnąć, ponieważ słuchajcie, no tak, no wiecie, ja już dawno do szkoły nie chodziłam, więc marki mi są średnio znane. Stabilo oczywiście. Przekręciłam markę, ale to przepraszam wszystkich, którzy są na tym punkcie wrażliwi. Tutaj mamy te cienkopisy, one mniej więcej tak piszą. Kolejne mamy zakreślacze również z tej samej firmy, czyli to były te zakreślacze i tak piszą. I słuchajcie, te farby to są Travel Set. O, coś takiego, co Wam pokazywałam w tym ostatnim odcinku. Tu mi wypadł pędzelek. I one mniej więcej tak się prezentują. Także myślę, że nie są najgorsze. Dobra, teraz to składamy i jedziemy dalej. Kolejne mamy zakreślacze. Te zakreślacze już mogliście widzieć, ponieważ ja też często je kupuję. To są jak dla mnie najlepsze zakreślacze. Trzy kolory, kosztowały 2,19 i to było w sklepie Carrefour. Kolejne mamy cienkopisy. Mamy ich sztuk, słuchajcie, zaraz Wam powiem, tylko doczytam albo nie doczytam. 10 sztuk tych cienkopisów, 7,99, one też są bardzo fajne jakościowo. Kolejne mamy długopisy, są to czarne długopisy. Jak widzicie, są z tej samej nawet firmy. Kosztowały 10 sztuk, kosztowało 4,99. I te długopisy mają cienką końcówkę, jeżeli ktoś jest tym zainteresowany. Kolejne mamy zwykłą, najzwyklejszą, taką tutaj z pojemniczkiem ostrzynkę, temperówkę, różnie na to mówią, 99 groszy. Tutaj mamy jeszcze teczkę. To jest teczka, a myślałam, że to jest na podobę tej, co poprzednio Wam pokazywałam, ale nie. I teczka kosztowała 4,99. Zwykła, najzwyklejsza teczka. Ojejciu. Taka. I co my tu jeszcze mamy? Jeszcze z Biedronki takie etui na legitymację bądź bilet miesięczny. I to kosztowało Niecałe 3 zł, 2,50 chyba coś koło tego. Tutaj macie właśnie okładkę. O, nie wiem, czy się sfokusuje. Okładka, tak. Także w takie misie koala. Kolejne jeszcze będą dwie rzeczy z Pepco i są to dwa korektory. Tutaj mamy za złoty 50. Dwa takie, wiecie, w pisaku. I do tego mamy jeszcze takie karteczki samoprzylepne. Tutaj nawet z taką linijką, jakby się zapomniało. I one kosztowały 2 zł. Mamy tutaj 200 takich karteczek, także myślę, że cenowo też są fajne. Jeżeli chodzi o korektory, cenowo jest ok, ale ja wolę chyba bardziej te takie, wiecie, w tej taśmie. I one w Pepco kosztują bodajże za 3 zł, są chyba dwa korektory. Tak jak mówię, jeszcze ukaże się chyba jeden odcinek, ponieważ wiadomo, to było tak kupowane, powiedzmy, że na szybko te pierwsze, które potrzebują dziewczyny, ale przyjechałyśmy do domu, wiadomo, kilka rzeczy jeszcze brakuje, więc trzeba będzie dokupić. Tak prezentuje się druga seria zakupów. Ja oczywiście Wam, kochani, gorąco dziękuję. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i my widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, papa.